Protestujemy, ponieważ państwo niesłusznie nałożyło na nas sankcje, putinowskie sankcje. To, czego oczekujemy w tej chwili od ministerstwa, to wykreślenie naszej firmy z listy sankcyjnej, ponieważ nie mamy nic wspólnego z rosyjskim kapitałem, z rosyjskimi oligarchami, więc całe te sankcje, które zostały na firmę nałożone, to jest po prostu jakaś bzdura.
Oddajcie nam miejsca pracy!
Firma nie jest w stanie funkcjonować, nie jest w stanie zarabiać, nie jest w stanie zapewnić pracownikom wynagrodzenia. Przez to, że, jest, że firma znalazła się na liście sankcyjnej, zostały zamrożone nasze konta, z których możemy płacić i dostawcom, i odbiorcy mogą nam płacić, ale co najgorsze, pracownicy nie są w stanie dostać swoich wynagrodzeń.
Liczyliśmy na szybsze rozpatrzenie naszego wniosku przez ministra, biorąc pod uwagę to, że dostarczyliśmy szereg dokumentów. No, w przekonaniu właścicieli, w przekonaniu zarządu spółki są to dokumenty, które świadczą o tym, że nie jesteśmy w żaden sposób związani z rosyjskim kapitałem. Produkujemy świeże produkty, które się składają z, z warzyw przede wszystkim. W związku z tym u nas jakikolwiek przestój produkcyjny to jest po prostu, ma po prostu tragiczne konsekwencje. My nie możemy czekać dwóch miesięcy, tak jak blisko czekamy dwa miesiące. Stąd nasi pracownicy doszli do wniosku, że nie będą dłużej czekać. Chcą wyrazić swoje niezadowolenie tą, z tej sytuacji, przedstawić swoje stanowisko w pokojowy sposób, zademonstrować to, jak bardzo są rozczarowani tą sytuacją.
Chcemy pracować, nie protestować, uwolnić Magę, uwolnić Magę!
W firmie pracuje wiele małżeństw, które są tak naprawdę żywicielami rodziny. Nie ma półśrodków, że żona jest w stanie chwilę utrzymać męża, czy, czy mąż utrzymać żonę, ponieważ i żona, i mąż zarabiają w tej samej firmie i razem dla całej rodziny nie są w stanie otrzymać żadnego wynagrodzenia.
Na moją rodzinę to bardzo wpłynęło źle. Mam troje dzieci na utrzymaniu. Razem z partnerem pracowaliśmy w jednej firmie i razem z partnerem, z partnerem nie otrzymaliśmy wypłaty za jeden miesiąc, za drugi miesiąc. W czym, co się wiąże ogólnie z tym, iż nie mamy za co żyć. Nie, nie ma wypłaty, nie mamy za co żyć, nie mamy za co dzieciom kupywać jakichkolwiek ubrań, czy nawet na życie po prostu. Mamy ciężką sytuację, bardzo ciężką sytuację.
Można powiedzieć, że właściwie nie mamy żadnych informacji, w jakim kierunku to zmierza, w jakim terminie możemy oczekiwać rozwiązania naszej sprawy.